Ua, ale się słodko tutaj spało, powiem wam, nowy, o, w ogóle Baby Sonic wstał, nowy dom, znaczy nowy, no to jest stary dom, ale całkiem przyjemnie się tu spało, już długo tutaj nie byłem, a zwłaszcza z tym panem tutaj, ten pan to nie wiem, czy pamięta w ogóle ten domek. Ej, Baby Sonicu, słuchaj, dzisiaj podpowiadamy na pytania widzów, bo jest ich bardzo, bardzo dużo pod poprzednim odcinkiem, także yy, chodź na dół, przygotuję coś do z, herbatę, nie herbatę i inne rzeczy. Chodź za mną tutaj na dół, a wy widzowie możecie zostawić łapencję do góry, właśnie tutaj wam na dole się wyświetla, superancko by było, jakbyście kliknęli taką łapeczkę, łapeczkę, a bardzo, bardzo bym się cieszył. Także Baby Sonicu, przygotuj tu jakąś herbatę, e, ja sobie już usiądę, przygotuję wszystkie pytania, które widzowie do ciebie zadali, no i co, będziesz musiał na nie wszystkie odpowiedzieć. Zobaczymy, co Baby Sonic, o, pierwsze pytanie już mam na głowie, dobra, dawaj tutaj, chodź tutaj do mnie, siadaj naprzeciwko mnie, no i podpowiadaj. O, przyniósł herbatkę, dziękuję bardzo, herbatkę nam tutaj elegancką zapodał, czy to jest kawa? Nie, jakaś taka brązowa. Dobra, mniej więcej, e, nie wiem co to jest w sumie, wypiję sobie to. Słuchaj, Baby Sonicu, pierwsze pytanie będzie takie, ale przed tym jeszcze, przed tym zadaniem mojego pytania, to zostawcie subskrypcję, jeżeli tego nie robicie, bo dobijamy dwieście tysięcy, a na dwieście tysięcy szykuje się fajna niespodzianka dla was, także naciśnij tą subskrypcję, ja sprawdzam, kto nacisnął, a kto nie. No i patrzymy tutaj na Baby Sonica. Baby Sonicu, a więc tak, pierwsze pytanie od widza to było takie, co ty robiłeś przez ostatnie czasy, gdy ciebie nie było? Po prostu no, ja byłem w innej wiosce, wiecie widzowie, no trochę to u mnie się działo, ale u mnie to wiecie wszystko na odcinkach, z odcinków, jeżeli nie widzieliście, to sobie wejdźcie, ale to już po tym odcinku. Dobra, no i co? Baby Sonic może mi odpowiadać, on niestety jeszcze nie gada, nie wiem, czy się nie nauczył albo się wstydzi. Niech tutaj napisze nam na tabliczce, gdzie on był i co on robił przez ten długi, długi czas. Jestem też bardzo, bardzo ciekawy, bo jeszcze z Baby Sonicem o tym nie rozmawiałem, po prostu mówił mi, że gdzieś był w innej wiosce, ale czy to prawda? Nie wiem, nie wiem. E, dobra, odpisał coś. Mieszkałem w innej wiosce i zwiedzałem świat. O, Baby Sonicu, a co ciekawego zwiedziłeś? Powiedz mi, jakie przygody miałeś? Nie wiem, chodziłeś gdzieś, ja miałem pełno tunelów, nie tunelów do przejścia, golemy różne tworzyłem, naprawdę działo się u mnie bardzo, bardzo dużo. A u ciebie, Baby Sonicu, co się działo? Próbował cię ktoś porwać albo coś takiego? No, możesz mi poodpowiadać. Widziałem tutaj ostatnio byłeś zamknięty w więzieniu, ale cię uwolniłem. Już zniszczyliśmy to więzienie, nie ma tego więzienia. No i co? E, odpisuję nam kolejną tabliczkę. No to odpisuj, Baby Sonicu, co ty żeś tam robił, jak mnie nie było? Dajmy mu czasu, niech się namyśli. W ogóle powiem wam, że ten Baby Sonic zrobił się trochę taki dziwny. Nie wiem czemu, albo mi się wydaje, może z nim długo nie spędzałem czasu, ale troszkę dziwniejszy jest, albo dorósł, nie wiem jak to jest, chociaż mały, dalej jest maluszek, bejbusiek mój mały. Dobra, ale zrobiło mi się już smutno i zacząłem ciebie szukać. Aha, mieszkałeś w innej wiosce i zrobiło ci się smutno i zacząłeś mnie szukać, tak, Baby Sonicu? Tak to było, aha, dziwne, podejrzane.
E, dobra, Baby Sonicu, słuchaj, ja w ogóle, wiesz co, możemy zrobić coś takiego, że, że ty pójdziesz, chodź do góry, dałem ci zadanie, bo wiesz, tutaj długo w domu nie było sprzątane, długo mnie nie było, długo ciebie nie było, ciebie w ogóle chyba w tym domku jeszcze nie było, a więc słuchaj, e, zostaniemy tutaj, zamieszkamy, dam ci zadanie, weź posprzątaj tutaj ten cały pokoik, okej? Wszystko, wszystko jasne? Tu masz odkurzacz, weź się tym zajmij, a ja idę tutaj na zewnątrz i ja na dole posprzątam, także sprzątaj tam. Widzowie, słuchajcie, mi coś ten Baby Sonic wydaje się podejrzany, a że ja mam w skrzyneczce tutaj takie kamery, to wiecie co? Może my poobserwujemy tego Baby Sonica, co on tu robi w tym domu i w ogóle, e, no, no nie no, bardzo się cieszę, że on tutaj przyszedł, ale też nie, no, no, no nie wierzę mu do końca, co on w ogóle tutaj robi u mnie w wiosce i jak on mnie znalazł. Jaki villager mu niby powiedział, że ja tu mieszkam, skoro ja tu już tak dawno, dawno mnie tutaj nie było. No to jest mi bardzo, bardzo podejrzane. Wiecie co? Porozkładajmy lepiej kamerki. Tak, mam szesnaście kamer, więc je wszystkie wykorzystam. Damy jedne przy wejściu, tylko musimy też uważać, żeby mnie czasem Baby Sonic tutaj nie, za, nie przyuważył na da, dawania, rozkładania tych kamer. Także dobra, jedną kamerę mamy tam, drugą dajmy gdzieś tutaj. Dobra, dajemy tutaj, podłączamy ją od razu. Siup, kamerka podłączona. Muszę cały czas obserwować, czy Baby... O, o, właśnie, właśnie. Gdzie, czy, cześć Baby Sonicu, ja, ja tutaj sprzątam ładnie, elegancko, pięknie. Zobacz, jak podłoga lśni. No i wiesz co? Ja muszę tutaj, tak, wyjść na dwór, wyjść na dwór, teraz na dworze muszę porobić. Posprzątałeś u góry pokój? Eee, kiwa, że tak, okej. No to słuchaj, kolejne zadanie dla ciebie to posprzątać w łazience. O, w łazience mnie tu długo nie było, zobaczcie, no syfu tu nie ma, ale zajmij się, zajmij się tym wszystkim, posprzątaj tu elegancko, tak, tak, e, tu wszędzie, a ja posprzątam na zewnątrz, dobra. Baby Sonic niech sobie tutaj siedzi, a my damy sobie kolejną kamerkę, hop, siup, e, dobra, podłączona jest, dajmy jeszcze tu, nie wiem, z tej strony, tak, żebyśmy wszystko widzieli, dajemy jeszcze z tej strony kamereczkę, dobra, tu ją podłączamy, no i e, tu na dole mamy wszystko chyba w monitoringu, trzy kamery na dole, jedna jest na zewnątrz, no to chodźmy jeszcze do góry, u góry jeszcze nie daliśmy kamer, także dajmy kamerkę gdzieś nad drzwiami, żeby wszystko widzieć, gdzie on będzie chodził, co on będzie robił. Dobra, kamerka kolejna jest podpięta, teraz dajmy jedną tutaj, też u góry, taką skrytą, żeby nie widział, gdzieś, gdzieś, o tutaj, tutaj może być, tutaj będzie git, dobra, podpinamy ją, siup, no to ten pokój jest podpięty, zobaczmy, sprawdźmy, czy działa. Tak, szóstka kamera, widzimy calutki pokój, także więcej kamer tu nie potrzebuję. O, jeszcze wyszedłem, dobra, wychodzimy sobie, idziemy teraz, poczekajcie, ten, o, to nie jest moja kamera, tą kamerę trzeba rozwalić, bo to jest jakaś stara kamera, niedziałająca, także rozwalamy tą kamerkę, yy, czy mi się uda? Nie, nie dam rady, dobra, muszę iść szybko po kilofa, rozbić ją, bo ona nie jest potrzebna, skoro nie działa, nie mam ja jej podłączone, to nikt inny nie może na nią patrzeć. Poczekajcie, gdzie my tu kilof mamy? Jest żelazny kilof, weźmy sobie i rozwalmy tą kamerkę. Ciekawe, jak Baby Sonic długo będzie tam sprzątał, okej. Tutaj dajemy, rozbijamy tą kamerkę, hop siup, hop siup, podchodzimy tu, rozbijmy tą kamerkę, Czy się uda? No, no rozwalaj się, kamerko, kamerko, dlaczego jej nie mogę rozwalić? Coś jest z nią nie tak, ona jest jakoś dziwnie położona. Dobra, najwyżej zostawię ją, niech ona jest, mam nadzieję, że mnie nikt tutaj nie obserwuje. Dam jeszcze kamerkę tutaj na wejście, tak jest, dajmy, mamy jeszcze dziesięć kamer, to trzeba je wykorzystać. Dobra, do łazienki, do łazienki raczej nie będę dawał kamerki, tam ona mi nie jest niezbędna, niepotrzebna. Wyjdźmy sobie na dwór. O, Baby Sonic jeszcze tutaj jest. E, jak tam, Baby Sonicu, wszystko ogarnięte, posprzątane? O, kiwa, że tak. No to super, to weź tu zaczekaj, ja jeszcze na dworze muszę coś porobić. Dobra, wiecie co? O, tutaj mamy jeszcze jakieś stare kamerki, wezmę je, zostawię i podepnę drugie swoje już działające, bo te niestety jeszcze mi nie działają. Podpinamy tutaj trochę niżej kamerkę, siup, e, dobra, podpięta. U, Baby Sonic, o nie, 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 e, Baby Sonicu, e, co tam, jak tam? Co tam, Baby Sonicu, e, u ciebie słychać, co robiłeś? Ja, ja się zajmuję ogródkiem tutaj przed domem, a, a co tam u ciebie? W ogóle, ej, pójdziemy do sąsiadów zobaczyć, co tam u nich słychać. E, a co ty tutaj robisz? A no wiesz, e, sprzątałem tu ogródek, zobacz, jak ładnie wypieliłem, kwiatki posiałem, e, ładnie, pięknie, podoba ci się? E, podchodzi, o nie, patrzy się na kamerki, jakby zauważył te kamerki, ale miejmy nadzieję, że nie widział ich. Dobra, przeskoczmy te lasery. No i co, Baby Sonicu, e, weź, wiesz co, może zajmij się tutaj ogródkiem, a ja, a ja zajmę się w środku domem? Poczekajcie, coś odpisuję. Dobra, zobaczymy, mam nadzieję, że nie zauważył tych kamer, których rozkładałem. Okej, e, co napisał? Dobra, to ja idę. Okej, no to super, super, tak, zostań tam. A ja jeszcze tutaj podłączę z drugiej strony kamerę, tak żeby mnie nie widział. Hop, siup, idziemy, idziemy, idziemy. Tutaj dajmy kolejną kamerę, podłączmy ją i uciekajmy do domku. Dobra, ja już mam wszystko podłączone, hop, siup. Baby Sonic sobie tam w ogródku zbiera, tak jest, bo tutaj długo zaniedbany ten ogródek, niech pozbiera ładnie, elegancko. Zbieraj, zbieraj tą słomę, tak, tak, ja się na ciebie tutaj patrzę i idę teraz do domku. Wszystkie kamery mamy podłączone, także co? Będziemy mogli się schować. Poczekajcie, tutaj też kamerę możemy dać, bo tu żadnej łazienki nie widać. Dobra, dajemy tu kamerę, podłączamy ją od razu. No i co? I wszystko będzie chyba git. Także schowajmy się, schowajmy się w jakieś miejsce ustronne, tam gdzie on nie wchodzi. Poczekajcie, kiedyś tutaj było takie przejście i jest dalej, jest dalej, widzicie to? Jaki kamuflaż, ja o tym przejściu pamiętałem. Zobaczcie, tu są drzwi w kształcie normalnie tego. Także zamykamy się tutaj. O, te, tutaj nas na pewno nie znajdzie. Baby Sonic o tej skrytce nie wie, bo ja ją robiłem. Także teraz możemy popatrzeć sobie na kamerki, co on takiego tutaj wyprawia. Zobaczymy na jedynkę. O, ogródek już jest skoszony, widzicie? Przestawmy się na dwójeczkę. Dwójeczka jest w domku. Okej, muszę się zapoznać z tymi kamerami. E, w domku go raczej nie ma. Dajemy teraz trójeczkę. Trójeczka, o, weszedł do domku, widzę go. Tam jest, sobie stoi przed drzwiami. Wchodzi, wychodzi. Jestem ciekawy, poobserwujemy go, co on tutaj będzie robił.
Yy, on chyba nie wie, że ja go obserwuję, to dobrze. Ciekawe, co on tutaj będzie robił. Poobserwujmy go z tych kamer. Ta kamerka jest git. O, idzie do góry, wchodzi do góry. Nie, idzie do szafki jakiejś. Poczekajcie, zmienię kamerkę, szybko, szybko. O, z tej strony go widzę, okej. Podeszedł do szafki i coś włożył. Może przygotowuje coś do jedzenia. Tam w ogóle woda leci, widzicie? Baby Sonic, zakręć tą wodę. Ej, normalnie tam woda odkręcona. Nie będę tu głośno mówił, bo mnie jeszcze usłyszy. Pewnie się zastanawia, gdzie ja jestem, a ja jestem schowany tutaj u góry. O, widać mój nick, zobaczcie, tam właśnie stoję sobie. Okej, patrzymy się dalej na Baby Sonica. No coś tam patrzy do tych szafek, wyciąga jakby jakieś jedzenie może chowa. A, przyniósł zboże w sumie jakieś i jakąś pizzę wyrzucił, dobra. Idzie teraz, teraz idzie do góry, dobra, przemieniamy kamerkę, to będzie piątka. Patrzymy, widzimy go, dobra, rozgląda się prawo, lewo, tutaj podchodzi do łóżek, a ja kiedyś tutaj spałem ze Smileslovem, jak byłem mały. Teraz on może będzie chciał się tu przespać, dobra, mamy kamerki, ale kamerek on nie zwraca uwagi na kamery, bo tutaj były takie stare kamery. Przemieniamy teraz na siódemkę i e, nie, nie, na ósemkę, ósemkę, dobra, nie, jednak nie ósemkę, dziewiątkę, nie, która to była kamerka? O, tutaj ta szósteczka, dobra, jesteśmy na tej kamerce i tam jest walizka. Ej, a co w tej skrzynce tam było? Ja tam długo nie byłem, nie zaglądałem i nie wiem, tak, o, on w ogóle chodzi po tym domku, jakby się znał, jakby to był jego domek, gdzie on tutaj jest pierwszy raz, po raz pierwszy wyciągnął jakiś diamentowy mieczyk i gdzieś idzie, gdzie on tutaj będzie szedł? E, Baby Sonic, co on wyprawia? Jakby się bił z cieniem, o co mu chodzi? Może wyjdę do niego, albo nie? Ej, wyciągnął chyba ten miecz z tej skrzynki, chyba tak. Dobra, jesteśmy tutaj u mnie w pokoju, gdzie śpimy. On już wychodzi, także zmieniamy kamereczkę na piątkę. Zobaczmy, co on robi. Tu przeszedł do łóżka i schodzi na dół. Po schodach na dół, ja jestem tutaj schowany, gdzie mam myszką, teraz pokazuję, ale on tego nie zaczai, gdzie ja jestem schowany. Dobra, zmieniamy teraz na dół, wychodzi z domu, tak, wychodzi z domu, jest, wychodzi z domu, okej, zmieniam kamerkę na dwójeczkę, nie, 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 nie dwójeczkę, trójeczkę jednak zmieniamy, jedyneczkę, okej, jesteśmy na zewnątrz, nie widzę go, żeby wychodził, może, a nie, jest tutaj na dworze, dobra, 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 idzie, idzie w stronę ogródka, może sąsiadów jakiś, dziwnie się zachowuje, widzicie, widzowie, ja, ja, jakie takie dziwne zmiany u niego są. Zmieńmy sobie kamerkę na tą, gdzie on tutaj poszedł, nie widzę go, poczekajcie, e, może tu z tej strony obracam tą kamerą na prawo i na lewo, ale niestety tutaj go nie widzę. Dobra, zmieńmy kamerę na ósemkę, o tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, koło villagerów, zobaczcie. I ej, podchodzi, rozwala villagerów, co jest grane? Baby Sonicu, tak nie wolno! Dlaczego on rozwala, ten villager zaczął uciekać przed nim, boi się go. No i poszedł gdzieś do domku, ale Baby Sonic tam widzę, że go goni. Niestety w, na wiosce nie mam kamerek i jakby załatwił tych villagerów, nie wiem, te stare tabliczki, co on tutaj napisał, to są, okej. I wraca, wraca do domku, dobra, obserwujmy go dalej. Czy on idzie? Tak, wraca do domku, zmieńmy kamerkę. Zmieniamy tutaj na piąteczkę, ej, nie piąteczkę, jednak dwójeczkę, dobra, i jesteśmy w domku, jesteśmy w domku, widzimy Baby Sonica, jak sobie idzie gdzieś do łazienki.
Nie, idzie do jakichś kwiatków. A, chyba będzie podlewał tamte kwiatki. Poczekajcie, rozgląda się na prawo i na lewo, głowę ma w dół i idzie za te kwiatki. A co? Ej, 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 ta, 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 tam jest jakaś skrzynka. Co jest grane? Nie, to nie była skrzynka. Ej, tam jest jakieś ukryte przejście tajne. On weszedł do tego przejścia. Poczekajcie, zmienię kamerę, może będę jakoś lepiej widział. Dajmy dwójeczkę, a nie, na dwójeczce jestem. Dajmy trójeczkę. O, dobra, widzę, widzę, widzę. Za tymi kwiatkami jest jakaś, jakaś skrytka, kryjówka i on tam weszedł, jakby o niej wiedział. Ej, ale dlaczego? I teraz wychodzi, zobaczcie, wyszedł, wyszedł z tej kryjówki. Idzie, idzie, ciekawe gdzie. Ej, może on ma jakiś większy, więcej kryjówek, ale ja się coś tak spodziewałem po nim, że on coś przede mną ukrywa. I teraz wychodzi, wychodzi z mojej chaty. Ej, ej, zmieniamy kamerkę, zobaczmy, gdzie on tutaj pójdzie. I wyszedł na dwór, tak, idzie sobie gdzieś na dwór. Wiecie co? Wychodzę z tych kamerek, wychodzę, wychodzę, wychodzę. Jak tu stąd wyjść? Dobra, wyszedłem. Wyjdźmy teraz na zewnątrz, musimy coś zjeść, bo nie mamy jedzenia. Wiecie co? Pójdę do tego Baby Sonica, powiem mu, żeby szedł poszukać sklepu, zaoszczędzę na tym czasu i sprawdzę tą kryjówkę. Ta kryjówka jest tutaj za tymi krzakami, ale na razie od niej odejdę. Okej, szybko odchodzimy, odchodzimy, odchodzimy. Wychodzimy z domku, zamykamy. Baby Sonicu, Baby Sonicu, cześć, cześć, słuchaj, mam dla ciebie zadanie. Potrzebujemy pełno jedzenia, bo nie mamy nic niestety w lodówkach, zapasu żadnego, także idź poszukaj sklepu i spróbuj coś znaleźć do jedzenia. Okej, wszystko jasne, możesz pozbierać od sąsiadów marchewki, jeżeli chcesz. E, robi się. O, no to super, no to trzymaj się, idź, za chwilę się widzimy, nie bój się, nigdzie nie ucieknę, a my idziemy do domku, tak, przygotować jakieś jedzenie, jeszcze posprzątać, okej. Zamknijmy tutaj drzwi na kłódeczkę, okej. No i co, idziemy sprawdzić to pomieszczenie, do którego wchodził Baby Sonic. Zobaczcie, to jest naprawdę jakieś schowane i nie pamiętam sobie, żeby coś takiego było. Było coś takiego w domku, ale to tutaj i to jest odkryte. Normalnie tutaj mamy też zejście w dół, tam są wagoniki, normalnie miałem tam kiedyś wykopane kopalnie, ale tego pomieszczenia to ja niestety nie pamiętam. Zejdźmy i zobaczmy, co tam jest. Jakieś bloki niebieskie są. Okej, no to schodzimy, zamknijmy to tutaj, w razie czego jakby Baby Sonic przyszedł i schodzimy na sam dół. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Yy, to jest jakieś pomieszczenie. Ej, wygląda mi to jak normalny dom, ale tego domu tutaj wcześniej na pewno, na pewno na sto procent nie było. Nigdy go nie widziałem. Zobaczcie, mamy tu jakiś telewizor, mamy jakiś telefon, książki, śmietniki. Normalnie cały dom, nawet akwarium i rybki żyjące w tym akwarium. Nawet, nawet jakieś e, chipsy można wyciągnąć, jakąś maszynę. E, tutaj mamy jakieś stanowisko do gier. Ej, co jest grane? Tu normalnie jakby ktoś mieszkał. Mamy też łóżeczko, wiecie co? Mi coś takie podejrzenia są, że chyba Baby Sonic tutaj mieszka, albo mieszkał, gdy mnie tutaj nie było i on mnie cały czas obserwuje, ale nie wiem, to może być tylko moja obsesja taka. Mamy tutaj plac zabaw, jak wiemy, Baby Sonic lubi na placu zabaw się bawić, zjeżdżalnie, jakieś wejścia tutaj, zobaczcie, nawet drabinki i takie skrzynki narzędziowe, coś tutaj też jest, odsłońmy to.
I e, tutaj mamy łazienkę. Ej, rzeczywiście jest normalnie łazienka, pralka, tutaj e, kibelek jakiś i saunę nawet mamy. Zobaczcie, ej, e, ta woda jest trochę nieświeża, wyjdę stąd, nie chcę tu się kąpać. I co my tu jeszcze mamy? Mamy umywalkę, mamy prysznic i tutaj nawet jakąś wannę do kąpania się. Ej, tu jest wszystko, normalnie w tym domku można zamieszkać. Ciekawe, co Baby Sonic tu robił. E, chyba nie chcę tego wiedzieć. Poczekajcie, co my tu jeszcze mamy? Książki, telewizor, dobra, i mamy jeszcze jedne drzwi, zobaczcie, i kolejny telewizor. Zobaczmy, czy w ogóle coś w szafkach jest. Ta szafka jest pusta, ta tutaj też, a tutaj te przy łóżku, tych nie mogę niestety otworzyć. Okej, mamy tutaj pełno ubrań. Zobaczcie, tu są same takie ubrania jak dla Baby Sonica. On, on, to są jego rozmiary, tak mi się przynajmniej wydaje, ale też są drzwi. Drzwi do kolejnego pomieszczenia, ale nie wiem, czy tu wchodzić. Nie wiem, czy chcę wiedzieć, co tam jest, chyba że wiecie co, ja tam wejdę, ale to już w następnym odcinku, także wiecie co, wejdźcie już jutro na mój kanał, na ten właśnie kanał, zobaczcie, co będzie jutro za tymi drzwiami. Jutro tutaj wejdę, także co, ja się z wami będę żegnał, jeszcze pójdę z Baby Sonicem porozmawiać, ale, ale to później, jak sprawdzę, co jest za tymi drzwiami i się wszystko zapytam, co on tutaj wyprawia, zobaczę w ogóle na kamerce, gdzie on jest, czy go gdzieś widać. Nie, na razie go jeszcze nie ma przed moim domku, a czy w domku jest? Tu u góry go nie ma, w tym pokoju też go nie ma, a tutaj w tym, e, tutaj też go nie ma, dobra. Także wiecie co, widzowie, ten odcinek już się będzie kończył, także co, ja się z wami żegnam, do jutrzejszego odcinka, na razie, cześć, e, mnie teraz w ogóle nie widać, o co chodzi, nie wiem, za chwileczkę pewnie wszystko wróci do normy, także ja wchodzę tutaj, a wy już zobaczycie to w następnym odcinku, także trzymajcie się, na razie, cześć!